W dzisiejszym odcinku wejdę na serwer Wojana i będę miał do otworzenia aż pięćdziesiąt skrzynek. A wyzwanie polega na tym, że itemy, które mi dropną, muszę tepać z nimi do graczy. A jeśli chcecie więcej takich filmów, zostawcie lajka i zasubskrybujcie kanał. Dobra, a więc wchodzimy na serwer i uwaga. No i jestem, oczywiście wchodzimy sobie w survival działki, Wojanowice jeden. No i moi drodzy, jesteśmy wreszcie na serwerze. Mam, jak widzicie, ciekawe wyzwanie. Ale no ogólnie musimy to zrobić, bo wbiliście czterdzieści lajków pod najnowszym filmem. No i co? Lecimy. Ogólnie mam tak, dwadzieścia jeden zwykłych kluczy, mam dwanaście epickich kluczy, cztery legendarne klucze i chyba te najlepsze to są klucze do skrzyni elfa i mam aż ich trzynaście. I chyba na starcik se polecimy z zwykłym kluczem. I co? No i otwieramy. Pierwsza motyka, kurde, średnio, średnio, średnio. O, obsydian... Aha, dobra, to jest enchant. O, no i diamenty, no i pięknie. Fajerwerki, elytra by się przydała. Kill off, dobra. Już jest git. Kolejne diamenty. Skrzynia endu też się przyda. Blok węgla. Blok miedzi. No dropnijcie coś fajnego. O, klatę mamy. Ochrona dwa, super. Kolejne diamenty. Zaraz będziemy mieli stack diamentów i strzały teraz. O, dwanaście refów, dobra, pięknie. Kolejne fajerwerki. Wędka, nie wiem po co nam wędka, ale może się przyda. I mamy spodnie, zaraz mamy całego seta. Co jest? Ej, fajnie. Kolejne mam... Nie, dobra, to są pierwsze perły. Budki, budki mamy. Już mamy całego seta z pierwszych, najsłabszych kluczy. Co jest w ogóle? Blok miedzi. O, łuk. Akurat mamy strzały. I blok miedzi. I lecimy do kolejnej skrzyneczki. I od razu lecimy sobie z grubej rury, bez gadania, z kluczami epickimi. Uwaga. Kusza. Kusza się w sumie przyda, jak ktoś będzie miał tarczę, więc też git. Co teraz nam dropło? Nie wiem, co mi w sumie dropło. Dobra, kolejna. O, zwyk... Zaklęta butelka. Nie wiedziałem, co, co mi dropło w ogóle. Ale tu mi dropło jajo strażnika i tu mi zaklęte butelki. Oj, zła skrzyneczka. Kolejne jakieś jajko. Pandy. Biblioteczki się przydadzą. Beacon, beacon, pięknie. I lepsze spodnie. Bania by się przydała w ogóle. Kolejne jajka. Po co mi te jajka? Dobra. O, w ogóle perły mi dropły.
I mamy całego seta, pięknie, w ogóle dopiero otworzyliśmy tylko epickie i rzadkie i już mamy całego seta, no i pięknie. Przedostatnia skrzynka to jest legendarna, jedna w sumie z lepszych. Tutaj mamy takie o piękne itemki, na przykład korona latania, albo czarna różdżka lub kill of hakera, magiczna sikiera. Najbardziej chyba chciałbym koronę latania, ale jak widzę, to tylko tym można latać chyba po działce, ale też otrzymuję bonusowo pięć serduszek, więc to też jest mega przydatne. Albo kill of hakera, który kopie trzy kat trzy, na przykład w rozmiarach i ma wydajność sześć, więc jest ciekawy. Tutaj różdżka blokuje skok na piętnaście sekund, więc też ciekawie. No i co? No i otwieramy, uwaga. Spodnie, czwórki, pięknie dało. Lecimy z kolejnym. Ktoś w ogóle nam tutaj jakieś prezenty. Gdzie to jest? O, prezent jakiś dostaliśmy od Mikołaja. O, kilof jeszcze lepszy, czyli ten nam jest niepotrzebny. Kolejny kilof ten sam. Ko- co jest? Korona mi dropła! Korona mi, widzowie, dropła! Ile na to jest szans? Co jest? Ej! Korona mi dropła, patrzcie to, widzowie! I patrzcie, jak to wygląda. Yeah! Ej, mega fajnie. Dobra, już się mega dobrze zapowiada ten odcinek. Lecimy do ostatniej skrzyneczki, czyli tej najlepszej skrzynki elfa. Właśnie już przede mną jest skrzynka elfa. Tutaj macie takie itemki, jakby dropnął ten lodowy miecz, to by było mega fajnie, ale tylko jest zero przecinek pięć procent na niego, albo na przykład ten berło królowej, albo różdżka elfów. I zobaczymy. I też jakieś jabłka by się przydały zaklęte. Co tu dropło? Nie wiem w sumie, co tu dropło. Dobra, lecimy z kolejną skrzyneczką. O, no i koks, no i pięknie, pięknie. Kolejny dropik, nie wiem, co też dropło. O, dobra, blok śniegu. Nie wiem, co mi w ogóle dropi. Co, co dropło? Prezenty. Prezenty tutaj są? Tak, są prezenty. Kolejne jajko niedźwiedzia chyba. Tak, niedźwiedzia. Kolejne perły. Super. Jakaś choinka mi dropła. Świąteczna choinka, postaw ją na ziemi i ciesz się świątecznym klimatem. No to nieźle, zaraz obczaimy to. Kolejny blok śniegu. Różdżka elfów! Co to robi? Ale drop jest w ogóle, nie, to jest niemożliwe. Daj ten magiczny przedmiot do drugiej ręki oraz trzymając bloki postaw je, dzięki temu położysz linię z tych bloków i będziesz mógł budować dużo szybciej. Czyli to jest mega ciekawe, jak do kogoś będę tepał. Mega dobry drop.
Dobra. Tu nie wiem też co dropło. I ostatni drop to beacon, ale jeszcze mamy dzwon Mikołaja. Powodu, powoduje lewitację graczy w promieniu pięciu kratek. Nie no, drop jest ogólnie mega dobry. Co, ja idę na losowy teleport i idziemy sobie zrobić jeszcze mieczyk, bo tylko to nam brakuje. Dobra, już się szybko tepłem, w ogóle muszę sobie zrobić szybko yy, mieczyk, jakąś sikierkę, żeby nie zginąć w trapie. Bo w ogóle nie wiem, czy oni, jak tu te, te trapy w ogóle wyglądają, czy jakieś nielegalne są, czy jak to wygląda. Trochę się boję, ale zobaczymy w sumie. Horusy by się przydały, ale horusów nie mam. I ten dzwonek Mikołaja może być ciekawy w trapach, jak na przykład ktoś będzie kolce zrzucał czy coś. Ale zobaczymy i se przetestujemy oczywiście te trapy. Kurde, boję się, że zginę, bo mamy mega dobre itemki, ale oby chyba... Oby nie, nie? I mam jeszcze butelki z expem, więc możemy sobie ulepszyć nasz, mm, nasz diamentowy miecz, ale w sumie nie mam żadnego lazurytu, więc raczej nie i chyba sobie zaczniemy do kogoś powoli tepać, więc poszukam sobie na czacie, czy ktoś będzie pisał i zaraz będziemy się do nich tepali. Zauważyłem, że jakiś wujek z Sumery pisze, kurde, szkoda, że nie mam kobłębów, ale zobaczymy, jak to będzie wyglądało. I od razu oczywiście walę wodę, wodę walę, bo szybko byłem w kopalni, aby se zebrać żelazo, bo bez wody będzie mega trudno. Ale zobaczymy, jak to będzie wyglądało. O kurde no. Nie wiem, mega trudno. Jak widzicie, z trapami się nie popisałem, ale z tej okazji dam losowej osobie, która napisze jakiś milutki komentarz właśnie o tą piękną koronę, która jest jedna z najrzadszych rzeczy na Wojan M C na Survivalu.